Trener Marek Wasiluk po niestety, ale przegranym meczu dwudziestej dziewiątej kolejki C L J-ki z Wartą Poznań. Trenerze, na początek tradycyjnie poprosiłbym o podsumowanie tego spotkania.
No absolutnie dzisiejszy wynik nie zmienia mojej oceny naszego rozwoju i tego, jak, jak przez tą całą rundę czy przez cały sezon przebrnęliśmy. Dzisiaj um, oczywiście weekend pełen emocji, to też się nie da tego odrzucić i, i dla nas, i dla młodych zawodników. Wczorajszy e, piękny dzień, dzisiaj też dużo emocji, oni bardzo chcieli też do tego nawiązać, natomiast e, widać, że dali z siebie wszystko absolutnie, e, grają dużo, grają e, praktycznie co trzy dni niektórzy, bo i, i w drugim zespole, i, i u nas. I graliśmy z bardzo dobrym zespołem też. Widać było, że, że Warta ma swój pomysł po nas, po niektórych zawodnikach troszkę większe trudy, że tak powiem, sezonu, po, po niektórych troszkę mniejsze, ale to absolutnie są rzeczy, które muszą przetrawiać, muszą przeżywać, więc ja im to powiedziałem, że niezależnie od tego, czy, czy dzisiaj byśmy wygrali, czy nie, to mogą być oni przede wszystkim z siebie dumni z tego, jak duży skok w rozwoju zrobili. Nie czuję jakby się ani lepszy, ani gorszy tym, żebyśmy zdobyli medal, czy o niego powalczyli. Dzisiaj rano wstaliśmy jako ym, pracownicy klubu, który został mistrzem Polski. To jest przepiękne y, uczucie. Mogliśmy też jeszcze od siebie cegiełkę w postaci brązowego medalu pewnie dołożyć, ale widać, że trochę już chłopcy są po prostu, y, mówiąc kolokwialnie, wypruci, dali z siebie wszystko przez te, przez te mecze, które się odbyły. Dzisiaj troszkę nam po prostu zabrakło chyba po prostu takiej esencji futbolu, czyli gdzieś tam finalizacji w polu karnym, bo w drugiej połowie też myślę, że mocno, mocno przeciwników zdominowaliśmy. Zdarza się, ja jestem, tak jak powiedziałem, absolutnie dumny z ich rozwoju, z tego, jak podchodzili do swoich obowiązków i, i to, czy dzisiaj skończymy na miejscu trzecim czy szóstym, to nie powinno tego jakby definiować.
Długo trenera trzymał nie będę, ale jednak dwa pytania jeszcze zadam. Jedno o mecz, a drugie to potem. To pierwsze, pod koniec meczu było, tak bym powiedział, zwłaszcza ostatni kwadrans, bardzo widać, że chłopcom strasznie zależy na tej bramce. Cisnęli, próbowali, ale jednak czegoś zabrakło. Brak szczęścia, czy jednak mimo wszystko Warta tak dobrze broniła?
Nie, absolutnie trzeba docenić zespół Warty, bo też są na trzecim miejscu nie przez przypadek. Tydzień temu graliśmy z Koroną, też bardzo wymagający mecz. Dzisiaj podobny, bym powiedział, też prowadziliśmy, straciliśmy bramkę pod koniec pierwszej połowy, potem w drugiej na początku nas gdzieś tam troszkę też przycisnęli, natomiast reakcja chłopców była fantastyczna i, i mimo tej trudnej pogody, tego jak mocno też trenują, jak dużo grają, to dali radę po prostu. No, nic więcej nie mogli dzisiaj zrobić. Tak się czasem zdarza, że, że gdzieś tam brakuje w kluczowych momentach po prostu skuteczności czy, czy dobrego uderzenia na bramkę. Zero jakby stresu, zero pretensji o to. Graliśmy na swoim poziomie, na to, na co nas dzisiaj było maksymalnie stać. Tak jak mówię, zawsze, zawsze jest to jakaś cegiełka do ich rozwoju dobudowana.
No i na sam koniec, nie mogę uciec od tego tematu. Gratulując sobie jeszcze raz, panu, wszystkim w klubie tego, co się wczoraj stało. Jak trudno się było skoncentrować na tym spotkaniu po wczorajszym meczu jedynki.
No, tak jak mówię, mnóstwo emocji, bo, bo wczorajszy wieczór no, bardzo emocjonalny dla nas wszystkich ludzi, którzy jesteśmy związani z klubem od tylu lat. To jest no, piękna rzecz. Ja jeszcze widząc, jak Taras zdobywa tą bramkę na dwa zero, to nie ukrywam, że łezkę uroniłem, bo to już było naprawdę piękne, piękne przeżycie i no, cieszmy się z tego, cieszmy się z tego, że naprawdę pracujemy w klubie, który, który dzisiaj jest fantastycznym miejscem do rozwoju dla piłkarzy, dla trenerów, dla każdego, myślę, z nas jest to duża przyjemność brania udziału. Serdeczna gratulacja dla pierwszej drużyny, bo też oni wskazują kierunek wszystkim, jak pozytywne podejście, jak wiara w to, co się robi, może, może tych chłopców rozwijać, także myślę, że wszyscy na tym korzystamy.